Zadanie trzecie z matury próbnej dwa tysiące piętnaście za jeden punkt. Liczba następująca podniesiona do kwadratu jest równa. Przepiszmy naszą liczbę i podnieśmy do kwadratu. Podnosząc do kwadratu należy pamiętać, że trzeba podnieść do kwadratu zarówno licznik i mianownik. Dlatego oddzielnie w nawiasach rozpisałem licznik i mianownik. W liczniku możemy zastosować wzór skróconego mnożenia. Po pierwsze, trzy do kwadratu to dziewięć, dodać podwojony iloczyn pierwszy element razy drugi, widzisz, podwojony iloczyn trzy razy pierwiastek z trzech i dodać ostatni element do kwadratu. Tutaj w mianowniku kwadrat z pierwiastkiem się redukuje, otrzymujemy trójeczkę. Dziewiątkę przepisujemy, liczby tutaj wymnażamy, trzy razy dwa to sześć pierwiastek z trzech, kwadrat z pierwiastkiem się redukuje, plus trzy. W mianowniku także trójka. Teraz jeszcze trzy i dziewięć możemy dodać, to jest dwanaście plus sześć pierwiastek z trzech i mianownik do przepisania. Możemy jeszcze uprościć to wyrażenie, odpowiednio skracając dwunastkę i szóstkę. Dzielimy. dwanaście na trzy to cztery, sześć na trzy to dwa. I oczywiście pierwiastek z trzech dopisujemy. Spoglądamy, jest to odpowiedź D.